Witaj w świecie, gdzie codzienność przestaje być szara, a praca staje się przygodą. Czy jesteś gotów na podróż do krainy, gdzie nie ma granic, a jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia? Zapnij pasy, bo zaraz wystartujemy w podróż do świata IT. Dzisiaj porozmawiamy o trzech rzeczach, które mogą całkowicie odmienić Twoje życie zawodowe. Zastanawiasz się, jak to możliwe? Czy to jest jak magiczny eliksir, który nagle zmienia Twoje życie? Czy to jest jak tajemnicza skrzynia pełna skarbów, która czeka, aby się odkrył? Czy to jest jak niespodziewana wygrana na loterii, która nagle otwiera przed Tobą drzwi do świata pełnego możliwości? No prawie, bo zaraz odkryjemy tajemnicę pracy jako freelancer, zanurzymy się w falach najgorętszych trendów IT, no i nauczymy się mówić w językach, których nie nauczyli Cię w szkole. Czy jesteś gotów na tę podróż? Zapnij pasy, bo zaczynamy. Przygoda zaczyna się teraz. To jest Praktyczny Python, czyli ten program, w którym rozmawiamy o tym, jak praca w IT zmieni Twoje życie. Przygotuj się na podróż, która zburzy Twoje dotychczasowe pojęcie o pracy. Gdzie? No w krainie IT oczywiście. Dzisiaj porozmawiamy o trzech rzeczach, które mogą całkowicie odmienić Twoje życie zawodowe. Zastanawiasz się, jak to możliwe, a może już czujesz dreszcz ekscytacji? To świetnie, bo zaraz odkryjemy tajemnicę pracy jako freelancer, zanurzymy się w falach najgorętszych trendów IT, no i nauczymy się mówić w językach, których nie nauczyli Cię w szkole. Czy jesteś gotów na tę podróż? To zapnij pasy, bo startujemy. Przygoda zaczyna się teraz, ale najpierw ciekawostka. Mam dla Ciebie propozycję, której no nie możesz odmówić, bo co powiesz na ekskluzywne spotkanie ze mną? Nie, nie mówię o randce, chociaż no kto wie, może zakochasz się, ale raczej w programowaniu. Przygotowałem dla Ciebie szkolenie, które zmieni Twoje życie. To jak skok na głęboką wodę w oceanie wiedzy IT, ale bez obaw, nie pozwolę Ci się utopić. Właśnie teraz masz szansę dołączyć do elitarnego klubu ludzi, którzy już wiedzą, jak naprawdę wykorzystać potęgę Pythona. Tematy? Zawsze świeże, jak bułeczki prosto z piekarnika, ale uwaga, to nie jest zwykłe szkolenie, to jak bilet w jedną stronę do krainy, gdzie technologia i kreatywność idą w parze. Więc co ty na to? Gotowy na tę przygodę? To kliknij link w opisie i zapisz się na szkolenie. Ale lepiej się pospiesz, bo miejsca znikają szybciej niż ciasteczka na spotkaniu programistów. A teraz wracając do tematu. Wyobraź sobie na chwilę, że nie musisz już więcej klepać godzin w biurze. Nie musisz już patrzeć na tą samą twarz szefa każdego dnia i zastanawiać się, no czy kiedykolwiek uda ci się awansować. Zamiast tego możesz być swoim własnym szefem. Pracować kiedy chcesz, skąd chcesz, a nawet w jakichkolwiek piżamach, które ci się podobają. Tak, mówimy tu o pracy na własny rachunek jako freelancer. Ale zanim zaczniesz świętować swoją nową wolność, pamiętaj, że z wielką mocą przychodzi wielka też odpowiedzialność, bo no, nie jesteś Spider-Manem, ale jako freelancer musisz sam zarządzać swoim czasem, projektami i finansami.
Brzmi jak dużo, prawda? Ale nie martw się, nie jest tak strasznie, jak się wydaje. Wyobraź sobie, że nie musisz już martwić się o tym, czy szef zauważył, że przyszedłeś 5 minut za późno, bo możesz zacząć pracować o 10, o 12, a nawet o 15, jeśli tylko twoje ciało i umysł na to pozwalają. Możesz pracować z kawiarni, na plaży, no i nawet na szczycie góry, pod warunkiem, że masz tam dostęp do internetu. No ale co z tą odpowiedzialnością? Tak więc tak, jest jej więcej. Ale to również oznacza, że masz pełną kontrolę. Ty decydujesz, nad czym pracujesz, kiedy pracujesz i jak długo pracujesz. I brzmi jak marzenie, prawda? Więc jeśli czujesz, że twoja obecna praca cię ogranicza i nie daje ci możliwości rozwoju, pomyśl o zostaniu freelancerem. To może być najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjąłeś. A jeśli nie, to zawsze możesz wrócić do biurka, no i tęsknić za tymi piżamami. Ale pamiętaj, że na pewno nie będziesz tęsknić za szefem, który patrzy na zegarek, kiedy przychodzisz do pracy. A może kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, jak to jest być na fali? I nie mówię teraz o surfowaniu, chociaż to też jest ekscytujące. Mówię o byciu na fali najgorętszych trendów i najnowszych technologii. Tak, zgadłeś, mówię właśnie o przemyśle IT. I wiesz, że praca w IT to trochę jak bycie na takiej <laughs> niekończącej się imprezie, gdzie DJ nigdy nie przestaje puszczać nowych hitów. Tylko zamiast muzyki mamy nowe technologie, nowe narzędzia, nowe języki programowania. No i właśnie dlatego praca w IT to nieustająca przygoda. I zastanawiasz się, czy twoja obecna branża jest trochę jak stara płyta winylowa, która gra tę samą piosenkę na okrągło? No cóż, w branży IT to wygląda tak, jakbyś miał dostęp do niekończącej się playlisty Spotify'a, która jest aktualizowana na bieżąco. Jednego dnia pracujesz nad najnowszą aplikacją mobilną, która zmieni życie milionów ludzi, a następnego dnia tworzysz sztuczną inteligencję, która przewiduje przyszłość. A potem nagle jesteś na czele projektu, który ma na celu na przykład zrewolucjonizować sposób, w jaki komunikujemy się w internecie. Brzmi jak science fiction? No cóż, to jest nasza rzeczywistość w branży IT. I wiesz, co jest najpiękniejsze? To, że nie musisz być geniuszem, aby do nas dołączyć. Wystarczy, że masz pasję do nauki i jesteś otwarty na nowe wyzwania. Więc no co powiesz? Czy jesteś gotowy, aby porzucić swoją starą płytę winylową i dołączyć do naszej nieskończonej imprezy w branży IT? Pamiętaj, że DJ nigdy nie przestaje puszczać nowych hitów, a nowe hity to nowe możliwości, a nowe możliwości to no właśnie, co to może być? No może odkryjesz to właśnie na własnej skórze. Ale czekaj, zanim znikniesz w ogóle w otchłani internetu, chciałbym cię zatrzymać na chwilę. Widzisz ten czerwony przycisk poniżej, ten z napisem subskrybuj. Kliknij go. Dlaczego? No ano dlatego, że to jest jak magiczny portal do świata Pythona, IT i wszystkiego, co z tym związane. To jak VIP wejściówka na najgorętszą imprezę w mieście, gdzie DJ zawsze puszcza te najnowsze hity. To jest jak klucz do skarbnicy wiedzy, gdzie zamiast zioła i diamentów znajdziesz cenne informacje, porady i triki, które pomogą ci stać się prawdziwym mistrzem kodowania. Więc co ty na to? Gotowy dołączyć do naszej niesamowitej społeczności i zacząć swoją przygodę z Pythonem? Jak tak, to kliknij subskrybuj i zobacz, co cię czeka.
Pamiętaj, że nie zobaczysz tego, jeśli nie klikniesz, więc kliknij, zanim ten magiczny przycisk zniknie. I wiesz co? Właśnie teraz żyjemy w erze, gdzie nagle wszyscy zaczęli mówić w językach, w których nie nauczył cię w szkole, nie nauczyli. Bo nie mówię teraz o języku hiszpańskim, włoskim i tak dalej, tylko mówię o Pythonie, czy tam Javie, czy C++. Co to za języki? No to są właśnie języki programowania, mój drogi. Więc rozważasz zmianę kariery, bo w twojej branży, jak to mówią, ciężko ugrać coś więcej, no to dla ciebie mam dobrą wiadomość. W świecie IT, a szczególnie w programowaniu, zawsze jest miejsce na rozwój. Zawsze jest jakaś nowa technologia do opanowania, zawsze jest jakiś nowy problem do rozwiązania i możliwości są po prostu nieograniczone, no podobnie jak popyt na programistów. A wiesz dlaczego? No bo żyjemy w erze cyfryzacji i teraz wszystko jest online, od zakupów po bankowość i nawet nasze lodówki są teraz podłączone do internetu. A kto tworzy te wszystkie aplikacje i strony internetowe? No właśnie, zgadłeś. Programiści. Więc widzisz, jak rośnie popyt na programistów, to jest jak gorąca bułka prosto z pieca, wszyscy chcą kawałka. To oznacza, że jeśli nauczysz się programować, masz duże szanse na szybkie znalezienie pracy. I nie mówię tu o pracy, gdzie będziesz musiał zasuwać od świtu do nocy za marne grosze. Mówię o pracy, gdzie będziesz mógł tworzyć coś nowego, coś ekscytującego, coś, co naprawdę ma znaczenie. Wyobraź sobie, jak to będzie wspaniale. Wstajesz rano, nie musisz spieszyć się do biura, bo możesz pracować zdalnie. Siadasz przed komputerem, otwierasz swoje ulubione narzędzia programistyczne i zaczynasz tworzyć. Tworzysz coś, co będzie używane może nawet przez miliony ludzi na całym świecie. No, czy to nie brzmi ekscytująco? No i oczywiście jest jeszcze kwestia zarobków, bo wiesz co? Programiści zarabiają naprawdę nieźle, zwłaszcza w Polsce. Więc jeśli marzysz o nowym samochodzie, domu czy podróży dookoła świata, programowanie jak najbardziej może Ci to umożliwić. Więc co Ty na to? Gotowy nauczyć się nowego języka i stać się częścią tej naprawdę ekscytującej branży? Pamiętaj, że nie musisz być geniuszem matematycznym czy technologicznym, żeby zostać programistą. Wystarczy, że jesteś ciekawy świata, chętny do nauki, nie boisz się wyzwań. Bo wiesz co? No programowanie to nie tylko praca, ale po prostu też jak najbardziej zabawa. Więc jeśli jesteś spragniony takich nowych wyzwań, to bardzo dobrze i zapisz się na szkolenie, do którego link masz w opisie. Więc zanurz się w tym całym oceanie wiedzy, który czeka na ciebie, ale pamiętaj, że miejsca są ograniczone, bo mamy po prostu ograniczoną liczbę miejsc w pokoju, więc zarezerwuj swoje miejsce już teraz, zanim zniknie, no jak bilet na gorący koncert. Zrób to właśnie teraz. No i jak? Czy te trzy punkty nie są jak trzy kawałki pysznego ciasta? Pierwszy kawałek pokazał Ci, jak praca jako freelancer może dać Ci wolność i kontrolę, której pragniesz. Drugi kawałek zaserwował Ci wgląd w ekscytujący świat IT, gdzie nowe technologie i trendy są jak gorące hity na imprezie.
A trzeci kawałek? Cóż, ten pokazał Ci, jak nauka programowania może otworzyć przed Tobą drzwi do niesamowitych możliwości, no i też atrakcyjnych zarobków. Czy to nie brzmi jak trzy porcje pysznego deseru? No ale czekaj, mam dla Ciebie jeszcze coś. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy warto inwestować czas w naukę programowania? Czy to jest jak hodowanie rośliny, której nigdy nie zobaczysz kwitnącej? Czy to jest jak próba zrozumienia, dlaczego koty nagle biegają szalone po całym domu? Czy to jest jak próba zrozumienia, dlaczego pizza z ananasem jest tak kontrowersyjna? Odpowiedź na to pytanie może Cię zaskoczyć, więc jeśli jesteś ciekawy, kliknij tutaj i zobacz poprzedni film, czy warto inwestować czas w naukę programowania. Odpowiedź Cię zaskoczy, bo to jak skok w głąb króliczej nory, pełnej niesamowitych odkryć i zaskakujących odpowiedzi. Więc co Ty na to? Gotowy na kolejną porcję wiedzy? Kliknij i zanurz się w świecie programowania. Do zobaczenia właśnie tam.